Poruszyłyśmy już wiele ważnych wątków i mam wrażenie, że jest taki odpowiedni moment do tego, by przejść do takiego naszego własnego podejścia do, do pierwszej pracy, kiedy zaczynamy zastanawiać się nad swoimi kompetencjami, nad tym, co potrafimy, zestawiamy, patrzymy na, na naszych, na naszych znajomych, co oni robią, pytamy o różne opinie i możemy mieć takie wrażenie, że, że może potrafimy za mało albo może tych doświadczeń zawodowych nie było wystarczająco dużo w naszym mniemaniu. I tworząc pierwsze C V, kiedy poszukujemy pierwszej, pierwszej pracy, zastanawiamy się, co ja w ogóle mogę wpisać do C V.
Mhm.
Przecież ja tak naprawdę nie mam żadnego sensownego doświadczenia zawodowego. W jaki sposób mogę zaprezentować się, żeby być atrakcyjnym kandydatem? Czy możemy prosić tutaj o jakieś rady dla osób, które właśnie stoją przed tym dylematem, stoją przed tym projektem, jakim jest pierwsze wielkie C V?
Pierwsze C V nie musi być wielkie, ale może być odpowiednio wielkie, zależnie od tego, kogo dotyczy. Ale troszkę żartuję właśnie, żeby tak spuścić ten balonik takiego poczucia, że ono musi być wielkie. Pojęcie wielkie za chwileczkę spróbujemy rozbroić, ale to, od czego chciałam zacząć, to dotknęłaś takiego elementu porównywania się. Zapewne wiesz, że ja jestem specjalistą H R, tak, że wiele lat spędziłam również jako headhunter właśnie w procesach rekrutacyjnych, że zarządzanie zasobami ludzkimi to jest moja pasja, ale też droga zawodowa, którą mam za sobą. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, żeby powiedzieć, że ja bardzo często spotkałam po drugiej stronie właśnie wśród rekrutowanych osoby, które miały lepiej lub gorzej zbudowane C V i co to znaczy to za chwilę i, i czas jakby na przełomie wielu lat to się bardzo mocno zmienia, są różne szkoły na temat pisania C V i nie będziemy się teraz zajmowały tymi szkołami albo w ogóle jakimiś metodykami pisania C V. Raczej chcę zwrócić Waszą uwagę na pewne kluczowe rzeczy, ale jeszcze raz podkreślam. To, co jest najgorsze, to jest porównywanie się z kimkolwiek innym. Dlaczego? Bo Karolina, Ty również wiesz, że ja jestem diagnostą potencjału i jestem zwolennikiem przekonania, że każdy z nas jest niepowtarzalny i najgorsze, co możemy sobie zrobić, to porównywać się z kimkolwiek innym i w ten sposób wyrabiać sobie zdanie na swój własny temat. No nie, więc wróćmy do źródeł i powiedzmy sobie tak, każdy z nas jest niepowtarzalną, no taką całością, tak, oczywiście cały czas się rozwijającą. I dlaczego ten wątek tak podkreślam? Dlatego, że to właśnie powinno być wyeksponowane w waszym pierwszym C V. Czyli trzeba być autentycznym, trzeba być sobą, trzeba tam pokazać siebie. No i teraz ktoś by powiedział, no, no zaraz, ale Karolina zapytała, co tam pisać i przecież my jeszcze nic nie umiemy, nic nie robiliśmy i tego doświadczenia nie mamy. No i tutaj Karolina pewnie nie będzie zaskoczona, ale ja powiem, to nieprawda. Ponieważ jeżeli macie dwadzieścia kilka lat, to jesteście wspaniałym zbiorem różnych ważnych rzeczy, tylko o tym najczęściej nie wiecie. Bo właśnie przez porównanie z innymi sądzicie, że jak ktoś coś ma, wy nie macie, to to jest źle. Albo jak wy coś macie, kimś jesteście, to że to nie jest ważne, bo ktoś inny na przykład tego nie ma, to chyba się nie liczy, albo o tym się nie mówi w telewizji, albo nie wiem, nie jest modne. To, co z całą stanowczością, przechodząc dokładnie do C V, chcę powiedzieć. Nie należy budować wizji kogoś, wizerunku kogoś innego niż jesteście. Dlatego bardzo ważne, żeby w czasie tych przygotowań do rynku pracy, już od momentu no, najwcześniejszych takich okazji do tego, żeby się świad- uświadamiać sobie, kim jestem, żeby zbierać bardzo konkretne elementy samoświadomości. Czyli co ja potrafię, co ja lubię, co ja dobrze robię, co jest moją pasją, w czym się dobrze czuję, w czym się sprawdzam, w jakich okolicznościach dobrze działam, co mnie motywuje i tak dalej, i tak dalej. To są wszystkie najcenniejsze informacje o tym, o sobie właściwie, które możecie przekazać pracodawcy. Czyli nie będzie w takim C V wielu różnych rzeczy, którym się może pochwalić pracownik, który już ma za sobą jakiś plan kariery realizowany, ale to, to co powinno zawierać dobre C V absolwenta studiów, to powinny być właśnie te wspomniane wcześniej przeze mnie staże, programy, projekty, tak, ale określone w kategoriach nie samej nazwy, ale tego, czego się tam nauczyliście, bo, bo wróćcie do tego, co mówiłam w poprzednich jakby swoich wypowiedziach, kiedy podkreślałam, że warto je wybierać właśnie po to, żeby uczyć się tam czegoś konkretnego, a nie tylko je mieć na liście posiadanych doświadczeń, ale wybierać je bardzo konkretnie, żeby zbierać właśnie te umiejętności, te doświadczenia, o których potem piszecie, możecie napisać w C V, tak? Czyli jeżeli braliście udział w projekcie, który, nie wiem, pracował nad jakimś przedsięwzięciem i tam pełniliście rolę lidera jakiegoś projektu i tam realizowaliście zadania jakieś organizacyjne albo przygotowywaliście jakieś materiały, albo zarządzaliście jakimś zespołem, albo byliście jakimś koordynatorem czegoś, no to to są bardzo konkretne umiejętności, które jeszcze nie były w środowisku pracy, ale już praktykowaliście. Czyli jeżeli nie umiemy wybierać tych doświadczeń zawodowych typu praktyk, staży i tak dalej, albo pierwszych jakichś doświadczeń zawodowych w taki sposób, żeby one nam gromadziły ten przekaz dla przyszłego, poważnego już pracodawcy, to możemy mieć problem z tym, jak zbudować to swoje C V. Druga rzecz to jest ta samoświadomość, czyli że ja wiem, kim jestem, nie od dziś, tylko że w ogóle, tak? Czyli jeżeli, nie wiem, ja lubię na przykład rozwiązywać trudne problemy. Nie rozwiązywałem ich jeszcze w środowisku pracy, W ogóle lubię, jak stawia się przede mną jakieś trudne wyzwania, ja lubię poszperać, poszukać, przeanalizować, zgromadzić jakieś informacje. To jest bardzo ważna informacja o mnie i ja powinnam to zawrzeć w C V jako student, tak? Czyli moje C V powinno składać się z tych doświadczeń, które zgromadziłem, programów, staży i tak dalej, ja to powtórzę jeszcze raz, ale również z grupy umiejętności, pewnego rodzaju działań, w których się sprawdzam. Tak? To powinna, to by, powinien być mój obraz dotychczas zgromadzonych doświadczeń i s-, y, świadomości tego, co ja właściwie umiem, co sprawia mi przyjemność, dlaczego to jest takie ważne, żeby być autentycznym i naprawdę dotrzeć do tego, kim ja staję się, czy stałem się, stałam się w wieku dwudziestu kilku lat pod wpływem dobrze zarządzanego czasu i inwestowania w różne doświadczenia, mimo że one nie były jeszcze doświadczeniami zawodowymi. Dlatego to jest tak ważne, aby one były różnorodne i bogate, bo one mnie cały czas testują, tak? Cały czas te doświadczenia mówią mi sprawdzam, coś mi potwierdzają, coś mi wykluczają. I wtedy, kiedy siadam do pierwszego C V, mogę dokładnie skorzystać z tych refleksji i powiedzieć sobie, aha, no tak, powiedzieć mojemu przyszłemu pracodawcy w ten sposób. Y, lubię zadania, albo wykonywałem, rozwijałem takie umiejętności w takich programach, albo moją pasją jest, najbardziej sprawdzam się wtedy, gdy, czyli zupełnie jakby budujemy taki autentyczny obraz swojego indywidualnego potencjału, bez żadnego porównywania się. A wiecie, dlaczego to jest takie ważne? Bo jeżeli zagracie rolę kogoś innego, kogoś zupełnie innego, y, jakby skopiujecie czyjeś C V, bo będzie wam się wydawało atrakcyjne, to rekruter, kiedy będzie wam zadawał pytania różnego rodzaju, a odpowiedzi na nie, y, zawarte w tym C V, bo pier-, ono pierwsze dotrze do rekrutera, ono was i tak zdemaskuje. Te pytania, które zada wam rekruter o to, no, no dobrze, tutaj pan, pani, mm, chwalicie się na przykład taką umiejętnością, a, y, pytanie będzie brzmiało, a w jakich sytuacjach, ym, pan, pani to, to te umiejętności na przykład wykorzystywali, a czego się tam nauczyliście, tak? Jakie to przyniosło rezultaty, a gdzie napotkaliście barierę, a co wtedy czuliście, a co w takich sytuacjach was najbardziej motywuje, tak? A co was demotywuje? Jeśli to nie są wasze doświadczenia, to rekruter bardzo szybko zorientuje się, że wy coś gracie, że udajecie i prawdopodobnie nie dostaniecie tej pracy, albo dostaniecie pracę na gorszych, zupełnie niesatysfakcjonujących warunkach. I to doświadczenie na długo zostanie w was jako coś negatywnego. I wobec, do każdej następnej rozmowy rekrutacyjnej, kiedy wasze C V będzie waszą wizytówką, bo pamiętajcie, że ono najpierw trafia do organizacji, albo zrobicie to wrażenie, tylko nie to, które potem zostanie zdemaskowane. Albo zrobicie, przyciągniecie uwagę rekrutera i uwierzcie mi na słowo.
Przyciągniecie uwagę autentycznością, przyciągniecie nie szablonami, które łatwo zdobyć w internecie, tylko autentycznością, pokazaniem czegoś, co jest naprawdę wasze, nawet jeżeli nie będzie spektakularnie brzmiało, ale kiedy pojawicie się na takiej rozmowie, to będą wam się błyszczały oczy, na każde z pytań będziecie odpowiadali, także sami będziecie zadziwieni, a w oczach rekrutera zyskacie naprawdę uznanie. Pamiętajcie, że te dwa światy nie mogą grać w kotka i myszkę. Wzajemnie siebie potrzebują, tak? I ci, którzy ubiegają się o pracę, i ci, którzy potrzebują pracowników. I z całą pewnością każda organizacja marzy o tym, żeby mieć w swoich szeregach jak najlepszych pracowników. Najlep- jak najlepszych, ale nie z poziomu deklaracji, tylko z poziomu tego, co naprawdę mogą wnieść albo pewnej gotowości, z którą przychodzą, żeby się nauczyć. Więc mm, naprawdę wygrywają długodystansowo ci, którzy stawiają na autentyczność.
Brzmi dla mnie jak najbardziej sensowne. To, co tutaj dla mnie było takie naj, najmocniej brzmiące, to budowanie w sobie takiej samo, samoświadomości swoich kompetencji poprzez zdobywanie wcześniejszych doświadczeń, budowanie śmiałości i też takiej pewności tego, co się potrafi. I dzięki temu będziemy w stanie zaprezentować się w sposób autentyczny przed rekruterem.